Zawodnik z numerem 78, Bogdan Seminowicz, reprezentujący Ukrainę, właśnie kończy bieg jako zwycięzca jubileuszowych 10. biegów wokół murów obronnych Pasłęka. Bogdan Semenowicz. Gratulacje. Bardzo nas cieszy, że tak liczna grupa dzieci i młodzieży bierze udział w dzisiejszym biegu. Pośród nich na pewno są przyszli adepci biegów sportu lekkiej atletyki, nie tylko piłkarze. Wszystkie dzieci otrzymują pamiątkowe medale i słodki poczęstunek. Gratulacje. Być może dla niektórych to jest pierwszy medal w życiu zdobyty. Wszystkie dzieci uśmiechnięte, zadowolone. Bardzo, bardzo Wam wszystkim gratulujemy. Dziękujemy rodzicom za przypilnowanie dzieci, za przyprowadzenie ich na dzisiejszy bieg. Bo przypomnę, spotykamy się na jubileuszowych 10. biegach wokół Pasłęckich Murów Obronnych. Dzisiejsze święto sportu jest powiązane również z obchodami Dnia Wojska Polskiego. Organizatorami uroczystości są Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Urząd Miejski w Pasłęku i Pasłęcki Ośrodek Kultury. Jeszcze kolejne osoby otrzymują z rąk burmistrza medale. 3, 2 i start. Życzymy sportowej, bezpiecznej, w atmosferze fair play rywalizacji. Bardzo serdecznie dziękujemy burmistrzowi, panu Wiesławowi Śniecikowskiemu, za dokonanie honorowego startu do biegu. Zawodników już za niedługo pojawią się po pokonaniu pierwszego okrążenia. I kolejna liczna grupa pokonuje pierwsze okrążenie. Zarówno panowie, jak i panie też najmocniejsze. Brawo, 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 brawo dla pań.
Ale zobacz, on się zaraz zmęczy. No. I on też.
Za momencik rozpoczną ostatnie okrążenie. Na obecną chwilę to rozpoczyna się 28 minuta biegu. Brawa, oczywiście doping należą się dla wszystkich uczestników biegu. Zawodnik z numerem 78, Bogdan Seminowicz, reprezentujący Ukrainę, właśnie kończy bieg jako zwycięzca jubileuszowych 10. biegów wokół murów obronnych Pasłęka. Bogdan Semenowicz.
Gratulacje! Burmistrz miasta Pasłęka, pan Wiesław Śniecikowski, gratulacje składa, wręcza pamiątkowy medal. Numer startowy 37, Sergiej Okseniuk, gość z Ukrainy. Już niejednokrotny gość naszego miasta, a więc tym bardziej nam bardzo miło. Numer 77, Natalia Semenowicz, gość z Ukrainy, pierwsza pani, która ukończyła 10. jubileuszowe biegi wokół Pasłęckich Murów Obronnych. Dystans 10 tysięcy metrów. Dołączyła do męża, a więc zarówno pan Bogdan Semenowicz jest zwycięzcą dzisiejszych biegów i w kategorii kobiet pani Natalia Semenowicz. Numer 90, Jarosław Laskowski, numer 89. Mariusz Pawłowski, druga pani, numer 36. Oksana Okseniuk. A więc tym samym dołącza do męża, do pana Sergieja. Oksana Okseniuk, miejsce drugie wśród pań. Gratulacje, pamiątkowe zdjęcia. Michał Trębacz, Elbląg. Gratulacje. Paweł Bardzyński, Braniewo. Numer startowy 62. Kolejny zawodnik zbliża się do linii mety. Mariusz Prokop, Elbląg. I mamy pierwszego zawodnika, mieszkańca Pasłęka z numerem 48. Patryk Sanecki, najlepszy pasłęczanin, brawo. Z numerem 7 do linii mety zbliża się Kamil Dobrowolski, Malbork. Z numer startowy 6 Damian Dobosik, Elbląg. Sławomir Krzysztofiak i numer 88 Kamila Pawłowska, Marzęcice. Kolejna pani, numer startowy 41 Dorota Pawłowska, Marzęcice. Gratulacje.
Super.